Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale, bla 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 bla. Mniejsza z tym. Będę mierzyć sukienki dzisiaj, suknie wieczorowe będę mierzyć. Skąd ten pomysł, pytacie? Ano, bo miałam być na balu, natomiast mnie nie będzie. Jest taka gala coroczna, organizowana przez Przegląd Sportowy i tam są przyznawane nagrody dla najlepszych sportowców w Polsce z całego roku i głosują w ogóle ludzie. Przez 4 lata nie mieliśmy takiej możliwości, żeby pójść na ten bal. Dlatego bardzo się cieszyłam, że wracamy do Polski i że może będę miała okazję jeszcze potańczyć na tym balu, bo tam jest ogólnie fajna zabawa. Co się okazało, że nie idę na bal. Nie idę. Gala jest 4 stycznia, Bartek 5 stycznia gra mecz, więc nie ma takiej możliwości. Chlip, chlip. Ale sukienki zamówiłam i stwierdziłam, że no chociaż je poprzymierzam. I może jedną zostawię na przyszłość, kto wie. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś bal w życiu mnie czeka. Niedużo jest tych sukienek, jak zamówiłam ze 4 może. Czekajcie, mój kot robi kupę w tym momencie akurat. Serio? <laughs> Więc może mi pomożecie w wyborze tej sukienki. Dobra, zacznijmy. But jest. Tego buta mam też, kupiłam go specjalnie na galę właśnie Mistrzów Sportu. No chyba z 7 lat temu to było. Może to jest 10 cm, są bardzo wygodne. Mizuka! Buciki Cię interesują? Trzymajcie mnie. Dzisiaj mam taki make-up właśnie bardziej elegancki. Fryzurę, no nie nazwałabym tego fryzurą, po prostu upięłam kucyk. Jedziemy z tym. Zaczniemy może od sukienek, które miałam w szafie. <laughs> Tu jest. Dobra. Czerwień. Czy czerwień to dobry wybór na czerwony dywan? Nie. Nie wiem, dlaczego akurat wzięłam czerwoną sukienkę. Asymetryczna suknia maxi. Na jedno ramię, długi rękaw z takim ogonkiem. Strasznie jest wygnieciona, straszny wstyd. O, już, już, tak, już. I zainteresowane bardzo. Ciekawa jestem, jak w ogóle z rozmiarem. Pamiętam, że problem z tą sukienką konkretnie był taki, że ona była na styk, jeżeli chodzi o długość. Teraz jest super, ale jak założyłam obcasy, to jednak chciałam, żeby ona była całkiem taka długa do ziemi, a pamiętam, że nie była. Dobra, co powiecie? Nie jest zła, muszę przyznać. W talii ma mniej niż 6 lat temu. To jest dość zaskakujące, ale ogólnie rozmiar idealny i czuję się bardzo, bardzo dobrze się w niej czuję. Założyłam butki. Nie wiem, czy widzicie, ale właśnie tak mi wystają te stopy, tak niefajnie. Super, jakby ona była tak z 5 cm dłuższa. Co myślicie? Co mam z nią zrobić? Oddawać, sprzedawać, zatrzymać? Właściwie po co miałabym ją zatrzymać? To nie jest zabawa!
Hey, yeah. Thought that I'd be healing now. I didn't think I'd have to feel this now.
I thought I would've moved on.
Sukienka numer 2 pękła mi właśnie w biodrach. Ja w niej byłam na gali. To była jakaś gala siatkarska. Już taka stricte siatkarska. Pamiętam, że ja kupiłam te sukienki, kupiłam je razem. Jest krótsza, materiał jest bardziej taki rozciągliwy. I ma ogromny dekolt, nie patrzy. Patrzcie mi się w cycki. No i jest czarna. Co myślimy o tej? Tą zostawiam, bo jest świetna. Nawet na jakąś po prostu imprezę. Taką na Sylwestra na przykład. Jak to jest możliwe, że od 6 lat ja mam ten sam rozmiar, te same wymiary, że ta sukienka pasuje jak ulał. Ma świetne te poduszki. Ramiona są dość mocno zaznaczone. Ma bardzo głęboki dekolt, ale tu mam siateczkę taką, więc super zaznaczona talia i w ogóle długość też jest fajna.
Baby, promise you can never. Real black body, promise you can never pay up. You won't block, baby, promise you can never.
Dobra, moje kochane ludziska, przechodzimy dalej. To są sukienki, które zamówiłam online. Dobra, następna propozycja. Nie wiem, co to jest za firma nawet. Atu Body Couture. No jest za krótka przede wszystkim. Fajnie, że ma tren. Ma bardzo fajne wycięcie na plecach. Musiałabym ją w talii trochę zwęzić, ale ogólnie leży dobrze. Naprawdę bardzo klasyczna, elegancka, wygodna, nudna. Tak bym się bawiła, jakbym była na balu. Ale nie będę. Nie mogę tego przeżyć. Uuu, bardzo mi się podoba. Na długość jest... No, mogłaby być. Ale jest piękny ten ogonek. Ona jest taka zwiewna, bardzo leciutka. Powiedziałabym, że to nie jest sukienka na galę. Jest jednak za mało elegancka, ma ogromny dekolt z przodu. Bimbałki by mi wyskoczyły z tej sukienki. Ale ogólnie sama w sobie jest piękna, bardzo piękna. Ja powiedziałam, że to jest na taką jakąś kolację na wakacjach.
So sick, so sick of love. So sick, so sick, so sick of love.
Oh no. Zjeżdża mi. Jest za duża. Tu odstaje. Bardzo klasyczna, elegancka. Ogólnie, gdyby był mój rozmiar, powiedziałabym, że wow. Natomiast nie jestem w stanie ocenić, ponieważ bardzo odstaje tu wszędzie. Fajny ma gorset usztywniony i tu naprawdę spoko mogłoby to trzymać wszystko i robić fajną talię. Cycuszki zabezpieczone, bardzo ładny dekolt w kształcie serduszka. Jeżeli chodzi o długość, no powiedzmy. Dobra, no nie chcę jej komentować, bo po prostu jest zły rozmiar.
Yeah.
Thought that I'd be healing now. I didn't think I'd have to feel
Bardzo elegancka. Fajna baza, takie tło do reszty. Można by zaszaleć z biżuterią na przykład, albo z fryzurą, makijażem. Oczywiście jak się idzie na galę. Jak się nie idzie, to można sobie szaleć w domu przed kamerą. No, także ją pakuję z powrotem do kartonu i odsyłam. Sorry Magda, ale te rozmiary mogłabyś trochę ogarnąć, bo jak 38 na mnie wisi, to coś jest nie tak. Dobra, już wam powiem, że rozmiar jest super. Dobra, zapiłam ją. Co to jest? Myślicie sobie. Już wam pokazuję, co to jest. Dobra, to nie to. Okej. Tak. To jest taki szal. Mój absolutny faworyt. Pierwsze miejsce na podium. Mój number one. Mój gold medal. Widzę się tylko w podglądzie na kamerze, ale już ją kocham. Zobaczcie na to, to się ciągnie. Eee, kitek! Zamiast trenu jest taki szal. On jest odczepiany na szczęście, bo muszę przyznać, że to jest naprawdę no ze 2 kilo to waży i to mi trochę ciąży tutaj na szyi. Podejrzewam, że na tą część taką nieoficjalną zawsze można go zdjąć, żeby się potem fajnie bawić. Bez ryzyka uduszenia. Długość. Ta długość jest dobra, bo ona nie próbuje być taka maxi do podłogi. Taka prosta tuba, sukienka czarna, najprostsza na świecie, ale dzięki temu szalowi jest szalona.
I follow your heartbeat. Keep on moving to the
I moja ostatnia propozycja to nie jest sukienka na żaden bal, po prostu ją zamówiłam razem z innymi sukienkami. Idę do lustra. Jest strasznie krótka, ale jest świetna. Do tańca z gwiazdami idealna. Idę tańczyć z gwiazdami. Nie no, ale na Sylwestra. Na Sylwestra myślę, że byłaby spoko. Jezu, jakie plecy gołe. Nie lubię pokazywać swoich pleców, bo nie są jakieś ładne. Tu mam trochę takiej przerwy. Muszę się zastanowić. Jest super mini, ale też nie czuję, żeby miało coś mi tam wyskoczyć. Bardziej bym się krępowała, jeżeli chodzi o tą przestrzeń tutaj, że tu mi trochę odstaje i może tutaj byłaby widoczna bielizna. Nie wiem. Ale sama w sobie, no jest piękna. Dobra. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o kreacje dzisiejsze. Wszystko, co miałam do pokazania, pokazałam. Dajcie znać, która. W której według Was wyglądałam najlepiej w takim wydaniu galowym, czerwono-dywanowym, a którą może zostawić na jakąś inną okazję albo na przyszłość, może na jakiś inny bal. Kwiatek! Fajne dźwięki wydaje ten kwiatek. Muszę coś zjeść. Dobra, piszcie w komcie i pa pa! Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Just watch me.